sto dwadzieścia cztery lata skończyła śmigielska kolejka wąskotorowa. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku podjęto decyzję o budowie kolei wąskotorowej na terenie ówczesnego powiatu śmigielskiego. Linia miała połączyć Krzywiń przez Stare Bojanowo, Śmigiel i Wielichowo z Ujazdowem. Pierwszy odcinek oddano do użytku w roku tysiąc dziewięćsetnym. W swojej historii kolejka transportowała zwykłych mieszkańców, powstańców, znajdowała się także pod zarządem niemieckim. Upaństwowiono ją w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym, a trzy lata później zmieniono rozstaw torów na węższy. Miała swoje wzloty i upadki. Ostatecznie dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące pierwszego roku Polskie Koleje Państwowe całkowicie zawiesiły ruch pociągów. Mimo wszystko ruch pociągów prowadzony był tutaj najdłużej ze wszystkich kolei wąskotorowych znajdujących się pod zarządem P K P. Śmigielską kolejkę próbowano zlikwidować kilkukrotnie. Na szczęście w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku została wpisana do rejestru zabytków. Z czasem pod zarządem Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Śmiglu kolejka stała się atrakcją turystyczną regionu. Oferuje okazjonalne przejazdy, warsztaty, lekcje historii i przede wszystkim coroczne huczne urodziny.